Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Yokes, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić misję Ustaw bioskanery w Fortnite. A więc tak, na samym początku jest to bardzo prosta misja, a ty, widzu, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji i komentarza, jeśli pomogą ci zrobić tą misję. A więc tak, musicie polecieć sobie na zieloną wylęgarnię, na te domki, gdzie jest tam brak grawitacji, tak jak jest to właśnie pokazane na odcineczku. I ja już tam sobie polecę i pokażę wam, gdzie są te bioskanery. Pierwszy zaznaczony ten domek jest właśnie teraz, wam zaznaczyłem go. I musicie tam właśnie polecieć. I to się znajduje ten bioskaner w garażu tego domku i musicie po prostu tam wejść i zniszczyć i postawić. Pokażę wam trzy, gdzie się znajdują kolejne bioskanery, pokażę wam, gdzie się znajdują trzy bioskanery. Tutaj więc znajduje się pierwszy bioskaner. No i tutaj lecimy sobie na kolejny domek i pokażę wam, gdzie znajduje się kolejny bioskaner. Tutaj się znajduje kolejny i jak widzicie, jest on właśnie tutaj. Lecimy sobie teraz na ten domek, który jest właśnie przede mną i tam będzie się znajdował kolejny bioskaner właśnie na podwórku. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza na moim kanale, a będę Ci bardzo wdzięczny. Wbijamy 100 subskrypcji na moim kanale i zrobię jakiś giveaway na fałdolce, także myślę, że się opłaca. I tyle będzie w tym odcinku, trzymajcie się, narka.